Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Kuba, dzisiaj ze mną jest Zosia.
Cześć.
Gramy w Who's Your Daddy Split Screen i od razu mówimy, że w czasie odcinka możemy pić wodę. Tutaj zobaczę, czy mikrofon dobrze. Okej. Bo jest gorąco bardzo, duszno, także przepraszamy, jeśli komuś by to przeszkadzało. Dobra, ale nie przedłużając, tylko zobaczę jeszcze. Tak, powinno być dobrze. Tak, Zosia, możesz chodzić.
<gasps> Łapaczka. Ale ja nie chcę łapaczki.
Ja już tu ci zamykam wszystko.
Siema, tata. Ała!
Co?
No poleciał mi ten.
Dobra. Tak, tu kosz mogę zostawić. To koszem. O kurde, dziecko mi umiera. No, Pepok. Ej. Aha, dobra. I tak cię znajdę, mały kupaku. Pigułki. Są pigułki. Nie ma odwrotu. Dobra, dostałeś pigułki. Zatrzymały ci i jeszcze owocka dostaniesz, żeby ci się nie pogarszało. Lampu człowiek.
Lampotłe.
I chodź tu.
I czym to za mną chodzi?
No bo ty to trzymasz. Pyk.
Ja tego nie chcę.
Wyleciało w powietrze. Dobra, masz 100% życia. To ja tu ci coś usmażę.
Fajnie.
Kurczaka, tak. Na talerz po... <laughs>
Talerz.
No. Dobra, no. Najpierw rozłożę talerze, żebyśmy mogli usiąść do stołu.
Ej. Ja i tak nie usiądę.
Tak.
Blisko mi zamknęli.
Halo, obróć się.
To jest latający spodek.
Gazie. No patrz. Ej, ale poleciało. Patrz.
Widzisz, jak to lata?
Ja też chcę.
Patrz.
Kurczakiem, ja kurczakiem.
Gdzie ty? Gdzie jest?
<laughs> Nie wiem.
Ej, ty zjadłeś kurczaka surowego. I jak ty weszłeś tam? Dobra, no nie zamykaj się. Bo tu trzeba, patrz. UFO leci. Zobacz, zobacz. Poczekaj, patrz, patrz, UFO. Dobra, patelnię weźmiemy. O, nasz tata przyjechał, teraz będzie słychać psa. Ej, kurde, ty się zamrażasz. Wyjdź stamtąd. Dobra, już nie zamkniesz tego. Patrz, co jeszcze ci zrobię. Taką barykadę. Nie zamkniesz tego. Dobra, ja ci muszę szybko usmażyć. Dobra. Nie. Tak. Szybko.
Tu ze śmietnikiem walczę.
Chodź tu, chodź. Dobra. Dostałeś kurczaka.
Ej, co to? Ej.
Wygrałem!
Fo.
Nie, nie. Dobra, teraz ty jesteś tatą. Dobra. Mały bebop pędzi.
Ej. Co to było?
Patrz, jaki sprint. A to ci muszę zabrać.
No normalny.
Jest, mam to. Teraz to ukryć. Nie patrz się, gdzie to schowam.
Ej, taka zabawa. Dziecko będzie musiało gdzieś schować jakiś przedmiot, powiedzieć, jaki to przedmiot. Dobra?
Nie, to ojciec będzie musiał schować. Ale to w następnym odcinku.
Dobra. Mhm.
A ja to się bawię twoimi rzeczami.
No to się... Gdzie on wystrzelił?
Nie wiem.
Kurde, jak coś zrobię zielonemu klockowi, to ja ci tak przyjmę.
Zrobiłem.
Co?
Tam. Tam poleciał.
Na pewno ja się nie kąpię.
A. Szybko!
Różowy. Taki modny kolor teraz.
A może następny odcinek, co?
No skończmy tą rundę. Tak będzie już koło 12 minut pewnie.
Tata, zabierz mi to.
Nie mogę. Dobra, ja ci zabiorę, ale ty nie wchodź do żadnych szybów wentylacyjnych.
Spoko.
No kurde, weź naładuj te baterie.
Zaraz.
Dobra, tu ci zastawię.
No weź mi to zabierz.
No poczekaj chwilę. Wow! Domestos latał. O, wow!
Co?
No patrz, gdzie to poleciało. I... No kurczę, no idź wymień baterię.
Tak. Po tej rundzie.
Dobra, jak skończymy. No to nie jedz już tego. A to przez ciebie wszystko. Okej, okej. Było dobrze. Jest. Tylko teraz to przesunąć. I czemu ty chorujesz? Synu, czy ty mi o czymś nie powiedziałeś? No Zosia, no. Naładuj te baterie i nie jedz już.
Po tej rundzie.
No ciszej. Dobra. To musi iść tu. Żeby to przestawić. Ten. Tu, a ja jeszcze wezmę owocki dla Bachora.
Telewizor spadł.
Kurde, moje 4K! No łap joystick! Co ty? <laughs> Wyjdź stąd. Moje 4K! 3000 złotych na to poszło, bo chorzy jeden. Spada mu jeszcze, nie. No znowu się joystick wyłączy. Dobra, rośnij, rośnij. No nie, jeszcze spada. Pigułki. Zatrzymają mu. Przepraszam za to, ale Zosi się nie chciał naładować baterii. Moje 4K, co ty zrobiłeś? <laughs> Moje 4K. I ty giniesz?
Nie.
Dobra, szybko otwórz to. Daj mi... Wygrałem! Wygrałem! Dobra, ziomeczki, to było dzisiaj na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie, a także to subskrybujcie Zosi kanał, gdzie też będzie ten odcinek. Pa! Dobra, ja już idę na łowę. Jaki sprint! No chodź. No i właśnie chciałam powiedzieć, że po południu nie będzie już odcinka, bo my jedziemy nad jezioro. Dobra, uwaga, uwaga, gram. Podgłośniej będę grał. Ojciec, widziałeś? <laughs> Jaki sprint! Ty nie widzisz, co ja znalazłem. Dobrze.
Ale tam...
I gdzie to? Halo?
Syneczku, tutaj w kibelku jest impra.
Ja cię na imprę wbijam na chatę.
Dobra, już widzę, że tam barykadę ojciec zrobiłeś. To ja sobie pozwolę tędy przejść. Tak. Kurde. Do środka się otwórzcie. Wyboki, no. Ojca przyciśnijcie, tak. To być dobre. To być good.
I wieczorem też nas nie będzie, bo idziemy na pizzę.
No, bo dzisiaj zakończenie roku, także tam... Nie być nas! Blit! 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 Ej, zabrało!
Ładnie zjadłeś.
Zabrało!
Dobra.
Dobra, tak przysuń się, ja się przesunę, przysuń się, żeby cię było słychać, bo może cię nie słyszeć. Widz. Synu. Co ty? No nie hałasuj mi tu.
I czym tu się sprintuje?
Zobaczymy tylko. Run. Czekaj, ci ustawię, że... Nie. Że... Tym.
Czym?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tym. Się sprintuje. Chyba. No spróbuj, musisz...
Nie.
No musisz kliknąć i puścić chyba. Albo nie, bo ty taki Spider-Man, ja widziałem, co ty robisz. Ej, jak ty? Skąd ty tak przelazłeś? Ej, bebok.
O, z tyłeczka. To ja tu posprzątam, to się nie przejmuj.
No nie, bo to... No co?
Ej! No padł.
Padł. Ej!
Ja dziękuję. Mówiłam, że posprzątam, posprzątałam.
Możesz sobie wziąć. Przepraszam, żyjemy.